Witam Cię serdecznie. Mówi Barbara Łukowiak z barbaralukowiak.pl. Dzisiaj jest czwartek i to jest nasze pierwsze czwartkowe spotkanie w ramach programu Bogini Szczęśliwego Ciała. Dlaczego w czwartek? Otóż kiedy planowałam ten program, myślałam tylko o poniedziałkach. O tym, że co poniedziałek o godzinie 17 będę publikować na YouTubie kolejny odcinek programu. Będę przekazywać wiedzę, ćwiczenia, procesy. Ale życie i moja intuicja podpowiedziały mi coś innego. Jak wiesz, miałam nagrać drugi odcinek w poniedziałek, ale nie nagrałam. Dlaczego? Powiem Ci szczerze, zwlekałam i czekałam. Czekałam na idealny moment, idealne warunki, idealną energię. W poniedziałek powiedziałam, ok, nie dam rady dzisiaj, to w takim razie zrobię to jutro. To nic, to będzie tylko jeden dzień opóźnienia. Jutro będę miała lepszy nastrój, więcej energii i będę mogła nagrać. Ale zgadnij co? We wtorek dokładnie czułam to samo. Dodatkowo we wtorek pomyślałam, skoro nie nagrałam w poniedziałek i we wtorek, nie warto już w ogóle tego nagrywać. W takim razie zrobię nagranie na poniedziałek. I już będę się do tego przygotowywać. Ale w środę dalej miałam taki kiepski nastrój, w ogóle brak motywacji do nagrywania. Oglądałam jakieś tam seriale w telewizji i w końcu w środę wieczorem pomyślałam, dość tego, co się ze mną dzieje, to nie jest normalne. Zwykle, jeżeli coś sobie zaplanuję, to działam, tym bardziej, że jestem bardzo podekscytowana tym programem. Więc usiadłam i zapytałam się mojego AI. Zaczęłam konwersować z moim AI na ten temat i podsunął mi bardzo ciekawe pomysły. Jednym z nich było to, że jestem wyczerpana. Wyczerpana emocjonalnie, a może nawet, może troszeczkę inaczej, wypalona. O tym porozmawiam z Tobą w którymś z kolejnych odcinków, bo myślę, że gdyż ma to naprawdę duży wpływ także na utrzymywanie naszej nadwagi.
Także wczoraj wieczorem, w środę, postanowiłam, że dzisiaj rano o 10:00 zrobię nagranie dzisiejsze, czwartkowe. Ale nie, odkładałam, odkładałam, odkładałam. Znowu, co ciekawe, zaczął mnie boleć, poczułam się strasznie zmęczona. Zaczął mnie boleć ząb. I w końcu jak usiadłam już i już chciałam przycisnąć przycisk nagrywania, kot zaczął miauczeć, żeby go wypuścić z domu. Także bardzo ciekawa sytuacja. Nie dość, że od wewnątrz czułam ten ogromny opór, jak i nawet zaczął przejawiać się zewnętrznie przez miauczenie kota, który jeszcze tym ostatnim jakby aktem chciał mnie <laughs> odwieść od nagrywania. I to uświadomiło mi, że to jest dokładnie to, o czym jest ten program. O niedoskonałości, o prawdziwym procesie, o tym, że transformacja nie jest liniowa, gdyż jest to dokładnie ten sam mechanizm, który sabotuje nas przez całe życie. I to jest to samo jutro. Jutro zacznę dbać o siebie, jutro wyjdę na spacer, jutro zrobię coś dla swojego ciała, jutro będę bardziej gotowa, jutro skomponuję idealne dania dla mnie na ten dzień, żeby moje ciało było szczęśliwe. Ale zgadnij co? To jutro nigdy nie nadchodzi, jest przesuwane. Zawsze jest to jutro, zawsze jest to jutro, bo nigdy nie jest idealnie. I też wówczas pomyślałam, ile kobiet słuchających tego programu robi dokładnie to samo. Odkłada wyjście na spacer, bo pogoda nie jest idealna. Odkłada troskę o siebie, bo teraz nie ma na to czasu. W sumie odkłada swoje szczęście, bo jeszcze nie jestem gotowa. Dlatego postanowiłam, że od teraz będziemy spotykać się 2 razy w tygodniu, czyli będę publikować odcinki 2 razy w tygodniu. W poniedziałki to będzie wiedza, edukacja, procesy, narzędzia pomagające nam stać się boginiami szczęśliwego ciała, pomagające nam uzyskać szczuplejszą, zdrowszą, jędrniejszą, bardziej zgrabniejszą sylwetkę niż mamy teraz. A w czwartki będą to nasze wspólne chwile szczerości. Opowiem Ci, jak minął mój tydzień, co czułam, jakie stanęły przede mną wyzwania. A także będziemy robić krótki proces na to, co akurat w tym momencie potrzebuję. I prawdopodobnie Ty także.
Czyli dzisiaj mamy nasze pierwsze czwartkowe spotkanie i zaczynam je od odpowiedzi na pytanie, które zadałam tydzień temu. W pierwszym odcinku zapytałam, dlaczego chcesz mieć szczuplejsze, zwinniejsze, zdrowsze ciało? Czy robisz to dla siebie, czy dla kogoś innego? I w przeciągu ostatniego tygodnia zastanawiałam się nad tym, dlaczego chcę być szczuplejsza? Dlaczego chcę mieć szczuplejsze, zwinniejsze, zdrowsze ciało? I odkryłam, że część mnie chce schudnąć dla innych. Chcę schudnąć, by dobrze wyglądać, żeby ludzie nie myśleli, jak ona może uczyć o odchudzaniu, jeżeli sama ma nadwagę. Ale głębsza część mnie, ta prawdziwa, chce szczupłego ciała dla siebie, gdyż chcę się czuć lekka, chcę mieć energię, chcę nosić ubrania, które kocham i chcę czuć się jak bogini w moim własnym ciele. I odkryłam jeszcze coś. Czekając na idealny poniedziałek do nagrania, sabotowałam swój sukces. Znowu. I być może przez lata podobnie sabotowałam swoje odchudzanie. Gdyż zwykle przez pierwsze pół roku szłam zgodnie z planem, a potem następne pół roku zupełnie zapominałam o tym, co zaplanowałam na początku roku. Także nie ma idealnego momentu. Jest tylko teraz. I właśnie dlatego nagrywam dziś, czwartek. Niedoskonale. I teraz chcę z Tobą zrobić coś, co pomaga mi w tym procesie puszczenia perfekcjonizmu i działania mimo lęku. To jest język światła. Język światła to jest komunikacja na energetycznym poziomie. Komunikacja, która omija umysł i trafia prosto do duszy. Nie musisz tego rozumieć. Po prostu poczuj. I dzisiejszy język światła będzie o odwadze, o działaniu mimo lęku, o pozwoleniu sobie na puszczenie perfekcjonizmu. I ten język światła jest dla wszystkich osób, które będą chciały skorzystać z niego dzisiaj podczas słuchania tego wideo, a także dla wszystkich osób, które będą korzystały z niego w przyszłości.
Także jeżeli chcesz skorzystać z języka światła, usiądź teraz wygodnie, możesz zamknąć oczy i pomyśl o odwlekaniu, o tym, że odwlekasz. Cokolwiek by to było. Pomyśl o tym, że odwlekasz i poczuj, cokolwiek czujesz w związku z tym w swoim ciele. Nic więcej nie rób, po prostu obserwuj. A ja teraz wykonam język światła. Dla siebie, a także dla wszystkich osób, które chcą skorzystać z tego języka światła teraz i w przyszłości. Hakiyu kumaki kalamaka yaka kala kiyu yamala ku u makalakawa yakaiyu maki kalakiu maki akala ki kuwaka kalamaka kakaki ku wakala maki aka maki u waka kalama laku wakala kala kalama yamakiyu yu maki kakalama kaka yakama yu maki yaka yu wa wa wia yu maki yu maki yu malala mika wakala kuwaki kia ka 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 kalamaka amaki wa mala kuwakala maka kala kakawaki kuwaka. Dziękuję. Weź teraz głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz pomyśl o odwlekaniu. Jak teraz to czujesz w swoim ciele? Czy te same partie twojego ciała reagują? Jak mocno reagujesz teraz na to? U mnie, jak pomyślałam teraz o odwlekaniu, nie poczułam żadnych reakcji w moim ciele w tych samych miejscach, w których czułam poprzednio. Na samym początku najbardziej odczuwałam splot słoneczny i trochę gardło. Natomiast teraz nie czuję żadnego dyskomfortu w tych miejscach.
Jeżeli chcesz, możesz korzystać z tego języka światła ile razy tylko zapragniesz. Wtedy, kiedy poczujesz, że jest ci on potrzebny, że ci pomoże. Także właśnie to chcę, żebyśmy razem robiły. Byśmy nie tylko rozmawiały na temat odchudzania, na temat szczupłego ciała, na temat kochania ciała, na temat jedzenia, na temat spacerów, czyli na temat teorii, ale chcę używać takich prawdziwych narzędzi, które pomagają uwolnić to, co trzyma nas w nadwadze. Bo na pewno wiesz, że to nie jest tylko kwestia diety i to nie jest tylko kwestia ćwiczeń. To jest dokładnie kwestia tego, co nosimy w środku. I teraz nowe pytanie do zeszytu na ten weekend. Obserwuj siebie. Kiedy jem, mimo że nie jestem głodna? Co wtedy czuję w ciele, w sercu? Proszę, zapisz to w swoim zeszycie. I do poniedziałku po prostu obserwuj siebie. Bez oceny i ze współczuciem. A w poniedziałek opowiem Ci o czymś, co całkowicie zmieniło moje podejście do jedzenia, czyli o moim doświadczeniu z postem 72-godzinnym. Pokażę Ci też, jakie fascynujące procesy zachodzą w naszym ciele podczas 72 godzin postu. I jeszcze jedno. Jeżeli chcesz wesprzeć swój proces medytacją, jak wiesz, mam drugi kanał na YouTubie, Medytacje z Barbarą. I czeka tam na Ciebie seria Noworoczne Odnowienie, a w niej medytacja puszczanie i oczyszczanie. Link do niej znajdziesz w opisie. I na zakończenie pytanie do Ciebie. Proszę, podziel się w komentarzu. Czy Ty też czasami odkładasz rzeczy, czekając na inny moment? Co powstrzymuje Cię przed działaniem teraz? I moje motto na ten tydzień. Działam niedoskonale, ale działam. I Ty też możesz. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo za to, że jesteś i do zobaczenia w najbliższy poniedziałek. Mówiła Barbara Łukowiak.